W mojej ocenie warto uczyć się sprzedaży. Ja wiem, że wielu sprzedawców jest samoukami. Wielu z Was ma olbrzymie doświadczenie. Nauczyliście się przez lata radzić sobie z klientami. Sami tej sprzedaży uczyliście się za własne pieniądze, na własnych błędach i to jest jak najbardziej ok. Są sprzedawcy, którzy uważają, że żadne szkolenia nie są im potrzebne. Nawet darmowe wideo na YouTubie też nie jest potrzebne, bo przecież wszystko wiedzą lepiej. Jeśli są zadowoleni ze swoich wyników, z zarobków, ze sprzedaży, no to faktycznie może to nie jest materiał dla nich. Ale jest cała grupa tych, którzy chcieliby poprawiać swoją sprzedaż, chcieliby zwiększać swoje marże, chcieliby się trochę wyrwać z takiego błędnego koła, w którym trzeba cały czas obniżać cenę, cały czas z tej własnej marży rezygnować i nie wiedzą, jak to zrobić. I moim zdaniem warto, tym pierwszym krokiem, nad którym warto się zastanowić, jest właśnie to, żeby zacząć w skuteczny sposób bronić cenę.